Nie lubię słowa przykazanie, jakoś tak bardzo często kojarzy mi się ono ze skrępowaniem. I to jest chyba taki główny zarzut, który pojawia się, kiedy Kościół naucza czegoś, co pozostawił nam Jezus, że odbierana jest wolność. Tymczasem tutaj zawsze chodzi o wolność. W dzisiejszej Ewangelii Jezus nam to bardzo dobitnie przypomina. Mówi takie zdanie, że nie przyszedł znieść ani prawa, ani proroków, ale że przyszedł jedno i drugie wypełnić. Można pomyśleć, że jest niekonsekwentny, bo przecież znamy te sytuacje, w których jego uczniowie nie zachowywali postu, w których on łamał szabat, w których zaciągał na siebie rytualną nieczystość, dotykając się chorych i zmarłych. Co więc w rozumieniu Jezusa znaczy, że przyszedł wypełnić prawo? To znaczy, że przyszedł połączyć przykazanie z sercem. Moi drodzy, nie jest trudno pościć na przykład w środę popielcową, czyli zjeść trzy posiłki dziennie. Nie jest trudno tak zaplanować pracę i tydzień, by trawę skosić przed niedzielą. Trudność polega na tym, by sercem przyjąć, że to, co robię, odbywa się nie dlatego, że ktoś mi każe, ale dlatego, że ktoś mnie kocha, że się o mnie troszczy. To znaczy wypełnić prawo, wypełnić je miłością, wypełnić je przekonaniem i wiarą, że wszystko, co Pan Bóg mi daje, nawet jeśli nazywa to przykazaniem czy nauką, jest powodowane tym, że On mnie kocha.